Eucharystia w czasie pandemii. Bardzo dużo osób pyta, dlaczego tak jest, że Kościół poddany jest tak rygorystycznym wymogom i niektórzy mówią, że są to wymogi bardziej restryktywne na przykład niż te, które obowiązują w publicznych środkach transportu. Więc y, warto pamiętać o tym, że w Kościele spędzamy więcej czasu statystycznie w czasie liturgii Eucharystii niż w autobusie. Dlatego y, prawdopodobnie najwięństwo zarażenia zwiększa się wraz z czasem. Stąd należy przyjąć ze zrozumieniem obecne obostrzenia. Również w kościele więcej mówimy niż w autobusie, też czasami nawet śpiewamy, a to wszystko też niesie za sobą kolejne możliwości zarażenia. Zatem może nie tyle patrzmy na to w taki sposób negatywny, taki pesymistyczny, tylko cieszmy się, że mamy otwarte kościoły, że możemy do nich przychodzić w ciągu dnia, że możemy, co prawda w ograniczonym zakresie, ale uczestniczyć w Eucharystii, bo wiele państw europejskich tego dzisiaj nie ma. I to nie ze względu na złą wolę rządzących, czy ze względu na niechęć do Kościoła, ale po prostu ze względu na wymogi sanitarne i po prostu chęć ocalenia jak największej ilości ludzi od zachorowania, czyli ocalenia zdrowia, a niekiedy i życia. A zatem y, cieszmy się za te wszystkie możliwości, które już mamy i korzystajmy z nich, jednocześnie korzystając z przekazu internetowego ze swojego ulubionego kościoła, tam gdzie czujemy się duchowo najlepiej i modlitwa nas y, najbardziej podnosi na duchu. Y, Dzisiaj Jezus w Ewangelii mówi, że jest bramą. Warto zatem się zapytać, czy znam jakieś bramy i czy one rzeczywiście inspirują mnie do modlitwy, do wiary. Tych bram jest kilka takich bardzo sławnych. Jest brama w Płocku, w katedrze, gdzie pochowani są królowie, niektórzy Piaści. To jest brama, która powstała w Magdeburgu w połowie dwunastego wieku i ona przedstawia różne sceny z Starego i Nowego Testamentu. Jest ich tam dwadzieścia cztery. Ale oryginał jest na terenie Rosji, natomiast w Płocku znajduje się kopia. Bardzo znana i słynna brama to drzwi gnieźnieńskie do katedry gnieźnieńskiej, które też powstały w połowie dwunastego wieku i to powstały na terenie Polski, prawdopodobnie w Gnieźnie. Warto sięgnąć w internecie po te drzwi, przyjrzeć się im, zobaczyć dokładnie, dlatego że są naukowcy, którzy uważają, że one są inspiracją dla herbu Lublina, bo otóż tam wśród wielu różnych motywów roślinnych i zwierzęcych można odnaleźć koziołka i to koziołka, który skubie krzak, tak jak u nas na herbie Lublina. A zatem może ktoś, kto był w Gnieźnie, modlił się w katedrze, zainspirował się tymi drzwiami i ten Motyw przeniósł nam na herb i na całą naszą historię naszego wspaniałego miasta. Warto też sięgnąć po inne jeszcze drzwi. Jezus mówi, ja jestem bramą. Mamy w pamięci być może tą drzwi święte, które święty Jan Paweł drugi otwierał i zamykał w czasie wielkiego jubileuszu roku dwutysięcznego, też papież Franciszek w czasie roku miłosierdzia. To są drzwi, które otwierane są w Bazylice Watykańskiej niezmiernie rzadko, bo raz na dwadzieścia pięć lat mniej więcej. I tam jest szesnaście różnych obrazów, które podpowiadają nam, co znaczy, że Jezus jest bramą. Wśród tych szesnastu obrazów myślę, że warto ucieszyć się takim obrazem, który przypomina nam scenę zwiastowania, bo w scenie zwiastowania widać wyraźnie, że zza kotary wygląda kot. Tak jakby Matka Boża miała kotka i po prostu ten kot przygląda się aniołowi, który namawia ją do tego, żeby została matką Jezusa. Wiele różnych scen pełnych miłosierdzia, scena z ukrzyżowania, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju, scena po zmartwychwstaniu, dotknij, włóż palce, ręce, czyli święty Tomasz, Chrystus, który nie boi się naszych rąk. Scena chrztu pańskiego w Jordanie i scena też między innymi tego, jak Jezus tłumaczy Piotrowi, że nie siedem razy, Piotrze, masz przebaczać, a siedemdziesiąt siedem. I w końcu scena, która dziś tam towarzyszy nam w Lublinie, scena powrotu syna marnotrawnego. To jest fragment tych drzwi, taka kopia, szczególnie mi bliska, bo <laughs> otrzymana od papieża Franciszka. I to jest płaskorzeźba, która pokazuje, że jak syn marnotrawny wraca do domu ojca, to nawet pies się cieszy, o, skacze na dwóch łapach, nawet koń. Myślę, że to jest też taka podpowiedź, że po prostu całe stworzenie jest wyrazem dobroci, miłości Boga i całe się cieszy wtedy, kiedy może doświadczać Bożego miłosierdzia. I niech to będzie dla nas takie przesłanie, przesłanie tego, że wtedy, kiedy mamy utrudniony dostęp do sakramentu, na przykład sakramentu pojednania, sakramentu miłosierdzia, to pamiętajmy, że Bóg jest miłością, że Bóg jest miłosierdziem i że po to przyjęliśmy chrzest, aby na odpuszczenie grzechów, jak wyznajemy w wyznaniu wiary, i że z tego tytułu cieszy się całe stworzenie. Niech, niech to ta niedziela Dobrego Pasterza, którą przeżywamy, niech będzie dla nas też taką okazją i zaproszeniem do tego, abyśmy potrafili coraz bardziej odczytywać, co to znaczy być pasterzem dla innych, co to znaczy troszczyć się o drugiego człowieka, zwłaszcza w tym czasie, co to znaczy prowadzić go na dobre łąki, czyli zadbać o jego rozwój duchowy, o jego stan psychiczny, ale również i materialny, czyli może zrobić zakupy, może podzielić się czymś, co mamy, choćby środkami ochrony, tak zwanej ochrony osobistej, z osobami, które jakoś ich nie mogą nabyć. Niech to będzie zatem czas uczenia nas coraz bardziej wspólnoty i solidarności.